Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pączki z kremem orzechowym. Potrzebować będziemy kilogram mąki, szczyptę soli, łyżkę spirytusu, sześć, <clears throat> przepraszam, żółtek, trzy czwarte szklanki cukru, dwie szklanki letniego mleka, dziesięć deko masła, które stopimy, i dziesięć deko drożdży. Zrobimy rozczyn. Do drożdży dodajemy łyżkę cukru, niewielką ilość mleka i należy to rozprowadzić i zostawiamy w ciepłym miejscu na dziesięć minut. Drożdże zaczną pracować i będziemy robić ciasto na pączki. Zostawiamy rozczyn drożdżowy w ciepłym miejscu. Jajka łuczemy z cukrem na puszystą masę. Do mąki dajemy rozczyn drożdżowy, który świetnie pracuje. Tutaj mam utarte żółtka z cukrem, też dokładamy. Dolewamy letnie mleko i ciasto na pączki zarabiamy. Na koniec dołożymy stopione masło i spirytus. Ciasto drożdżowe należy bardzo dokładnie wyrobić. Świadczy o tym, jeżeli odchodzi od ścianek i od rąk, to już mamy ciasto drożdżowe wyrobione. Przy cieście drożdżowym troszkę jest wysiłku, ale pączki są fantastyczne.
Tak, teraz dolewamy spirytus i stopione masło. I należy dokładnie ciasto wyrobić i ciasto zostawimy w ciepłym miejscu tak na około godzinę. Ciasto musi podwoić swoją objętość. Jak podwoi objętość, to świadczy o tym, że już mamy ciasto wyrobione, wyrośnięte, przepraszam, i będziemy formować pączki, smażyć w dużej ilości tłuszczu, tłuszcz dowolny, jaki w domu mamy, czy olej, czy smalec, czy smalec z olejem, to już jest dowolność, jaki po prostu w domu stosujemy, lubimy, taki mamy, tak. I ja ciasto drożdżowe na pączki już mam wyrobione. Przykrywamy i zostawiamy, tak jak wspominałam, w ciepłym miejscu na, tak na około godzinę czasu, aż podwoi objętość. Ciasto na pączki nam pięknie urosło. Matę opruszyłam mąką i teraz będziemy ciasto należy przerobić. Będziemy wałkować i formować pączki. Pączki pozostawimy na pół godziny do wyrośnięcia. Ciasto przewałkujemy i będziemy, to sobie tu dam na razie, tak, i opruszam mąką. Ja pączki wycinam literatką. Ciasto wałkuję tak na dwa centymetry i ja pączki nadziewam usmażone. Tak. Jeżeli mamy nadmiar mąki, należy ją leciutko zrzucić i wycinamy literatką pączki i pozostawiamy do wyrośnięcia. Troszkę mam mało miejsca. Tak, tak wyglądają moje pączki, które daję do wyrośnięcia.
I tak zrobię z pozostałym ciastem. Pączki nam pięknie podrosły. Dajemy na rozgrzany tłuszcz i smażymy, ogień przykręcamy i smażymy na wolnym ogniu na złoto-brązowy kolor. Ja mam dosyć duży rondel, mam półtora litra tłuszczu, więc dużo dałam pączków. Jeżeli rondel mamy mniejszy, pączków dajemy mniej. Wyjmujemy na ręcznik papierowy. Pączki smażymy w dużej ilości tłuszczu na rozgrzanym. I tak oto pączki mamy pięknie upieczone. Wyjmujemy do suchego patyczka i teraz będziemy nadziewać kremem orzechowym. Krem orzechowy przełożymy do worka z końcówką, taką przedłużoną końcówką, a jeżeli nie mamy, to nacinamy nożykiem i wkładamy łyżeczką. Pączuszki mamy bardzo ładne. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu i wrzucamy następną porcję. A ja teraz pokażę, taka końcówka to jest, przedłużona końcówka. Tu mam krem orzechowy, przekładam do worka cukierniczego końcówką i będziemy nadziewać nasze pączki. Pączki najlepiej, jeżeli ostygną, ale ja chciałam pokazać, jak to robimy. Tak. I już mamy. Robimy w pączku, tylko pączek bardzo gorący, robimy nacięcie i wkładamy. O, robimy tutaj, bardzo mnie parzy, robimy nacięcie i wkładamy końcówkę i wyciskamy krem orzechowy. I mamy pączki z kremem orzechowym. Może być inny sposób, że pączki po prostu robimy większe nacięcie i wkładamy łyżeczką. Tylko pączki, zaznaczam, muszą być zimne. Pączki nie faszerujemy gorące. Oprószamy cukrem pudrem i pączki z kremem orzechowym mamy gotowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Pączki z kremem orzechowym.